Witam serdecznie. Znajdujemy się w salonach Riffu przy ulicy Bokserskiej w Warszawie. Znajdujemy się tutaj dlatego, że dzisiaj występuje tu Billy Sheehan. Jak to się stało, że Billy Sheehan trafił do Polski?
No to już nie jest pierwszy raz, kiedy Billy przyjechał do Polski na pokazy swojej kliniki, a wynika to z tego, że jest artystą Yamahy. W związku z czym mamy prawo i przyjemność korzystać ze wszystkich muzyków, którzy grają na naszych instrumentach na świecie. Znam się z Billym od paru lat, spotkaliśmy się we Frankfurcie w tym roku, chwileczkę porozmawialiśmy. Mieliśmy wczoraj dużą imprezę dla naszych partnerów handlowych, Dealer Meeting, i został zaproszony właśnie Billy na to, że był gwiazdą. Był bardzo ciekawy koncert z polskimi muzykami, natomiast wykorzystaliśmy okazję, żeby zrobić kilka prezentacji, kilka workshopów na terenie Polski.
Jak wiele występów przewidujecie teraz podczas tej trasy?
Na terenie Polski 4, natomiast biuro polskie, polskie biuro Yamahy ma również pod sobą kraje bałtyckie, w związku z czym będą jeszcze 3 prezentacje na Litwie, Łotwie i Estonii. Więc w sumie 7 prezentacji na terenie terytorium, które nasze biuro polskie zajmuje się.
Dzięki, że zgodziłeś się na wywiad. Powiedz nam, czym zachwyciła Cię gitara basowa, kiedy zaczynałeś?
Well, it's big, solid, manly, and I have a low voice, and the bass is low, so I like that.
Jest duża, solidna, męska.
But actually, I started very young.
Ma potężne brzmienie.
A friend in my neighborhood played bass, and he was a cool guy.
Dźwięk basu jest niski, dlatego to lubię.
I wanted to be like him.
Właściwie to gdy byłem mały, mój sąsiad grał na basie i był super.
But I remember also when I could first time I listened to the radio and I heard the bass.
Chciałem być taki jak on.
I could hear the guitars and the singing, and I thought, wait, that's that other thing.
Pamiętam też, jak pierwszy raz słuchałem radia i usłyszałem bas. Nie gitarę, nie wokal, ja słyszałem bas i to było super.
That's a bass. It was cool because it was low and deep and moving.
Dźwięk był niski i głęboki.
Whenever you get in someone's car and you look at their radio or their stereo, they always got the bass turned up.
Kiedy wsiadasz do czyjegoś samochodu i patrzysz na radio, to zawsze widzisz podkręcony bas.
So I think it's one of the things that appealed to me was it just shook the room and it was big and heavy.
Myślę też, że to pasuje do mnie. Dźwięk wstrząsa, jest potężny i ciężki.
And
Jacy basiści inspirowali cię, kiedy zaczynałeś grać? Paul Samuel Smith z The Yardbirds, na samym początku.
Paul Samuel Smith from the Yardbirds, very early, great bass lines. He was fantastic. Of course, Paul McCartney was a big influence.
Wielki basista był fantastyczny. Oczywiście Paul McCartney miał na mnie wielki wpływ, później wielu, zresztą nie tylko basiści.
Later on, I got into just not only just bass players too. I got into all kinds of music and all kinds of playing, from Bach Brandenburg concertos, cello and violin solos, classical piano, and Sonny Rollins, bebop jazz sax, Oscar Peterson,
W różnych gatunkach muzyki i na różnych instrumentach. Wiolonczela, skrzypce, klasyczny fortepian, Sonny Rollins na saksofonie, bebop jazz, Oscar Peterson.
all kinds of instruments, All kinds of music, not just bass.
Wszelkie gatunki muzyki, nie tylko bas.
And it all inspired me.
To wszystko inspirowało mnie.
There was my list of bass player influences very long, and it's still growing.
Moja lista basowych inspiracji jest długa i ciągle rośnie. Opowiedz coś o Japonii.
Japan, I haven't been there for many years.
Spędziłem tam kupę lat. Nie pamiętam, kiedy byłem tam ostatni raz, chociaż byłem tam masę razy.
Last time, I can't remember the last time I was there, but I've been there many times and have many friends there.
Mam tam zresztą wielu przyjaciół.
And Japan is just a wonderful place.
Japonia jest wspaniałym miejscem na odwiedziny.
It's an incredible place to go, and feels like you're on another planet because the writing is different and everything looks different.
Czujesz się jak na innej planecie. Powietrze jest inne, wszystko wygląda inaczej.
But it's an amazing place, and I've made many friends there.
To zdumiewające miejsce i mam tam wielu kumpli.
I'm real, real happy that we have.
Grasz na czterostrunowym basie, ale pięcio- i sześciostrunowe basy są bardzo popularne.
It is?
Naprawdę? Tak.
Marcus Miller, Stanley Clarke, Victor Wooten, Stu Hamm, Jeff Berlin, me, John Emerson, John Paul Jones, Paul McCartney, all four strings, Geddy Lee.
Marcus Miller, Stanley Clarke, Victor Wooten, Stu Hamm, Jeff Bellini, inni John Paul Jones, Paul McCartney. A obecnie?
But well, the guys I named are the most, maybe the most Jaco Pastorius.
No właśnie ludzie, których wymieniłem. Może z wyjątkiem Jaco Pastoriusa. Czy jesteś zadowolony z gitary sygnowanej twoim nazwiskiem?
Fantastic. It's a great bass.
Bardzo, to świetny bas. Gram na gitarze, która pochodzi prosto z fabryki.
This is one of the, and I play the bass that comes right out of the factory.
Nie gram na basach typu custom.
I don't play a custom.
Czasem gram na gitarach w customowych kolorach.
Sometimes I do a custom color, but the bass I play comes out of the box just like the one people buy in the stores.
Bas, na którym gram, pochodzi z pudełka, jak każdy, który ludzie kupują w sklepach.
And that was a deal I made with Yamaha, is that I wanted to make sure that if someone bought a bass that I endorsed, that it was going to be as good as the one that I play.
Taka była umowa z firmą Yamaha. Chciałem być pewny, że kiedy ktoś kupuje bas, którego jestem endorserem, to jest to tak samo dobry bas, jak ten, na którym gram ja.
Many times an endorsement company makes a fantastic special instrument for one guy, for the artist, takes his photo, but then the one you buy in the store is not like that.
Często firmy wykonują świetne instrumenty dla jednego człowieka, dla artysty i robią mu z nim zdjęcie. A później egzemplarz, który kupujesz w sklepie, jest zupełnie inny.
So my basses, they have a serial number.
Więc mój bas ma numer seryjny, pochodzi z tej samej fabryki, jak każdy inny, który robi firma.
They come right from the same factory as everyone else's. So the very high integrity to my endorsement of these basses is very important to me, that I really play something that is the same bass as the one you can buy in the store.
To bardzo ważne dla mnie, że gram na tym samym basie, który ty możesz kupić w sklepie. Jakie wzmacniacze lubisz najbardziej?
I mostly use an Ampeg SVT4 Pro, which is my favorite amp in many, many years.
Najczęściej używam Ampega CVT4 Pro, który jest moim ulubionym wzmacniaczem.
I used SVT in the early days, mostly 810 cabinet, but the Ampeg stuff seems to be, Ampeg is to bass what Marshall is to guitar.
Używam Ampegów od bardzo, bardzo dawna. Ampeg jest dla basu tym, czym Marshall dla gitary.
It's just the standard.
To po prostu standard.
Czy lubisz Polskę?
Yeah, I love it very much. I grew up in Buffalo, New York. And we have many, many, many Polish people, and I have many Polish friends.
Kocham, kocham.
Frank Nowacki, Donnie Sy, Kathy Niedzielowski,
Wychowałem się w Buffalo w stanie Nowy Jork, gdzie było wielu Polaków. Mam wielu polskich przyjaciół.
Casper Zaks, all kinds of people that were my friends. And when I was very young, they were all Polish. You know, we had so many people there. So I made my own pierogies and had lots of kielbasa, stuff like that.
Ci wszyscy ludzie byli moimi przyjaciółmi. Kiedy byłem młody, robiłem własne pierogi, jadłem kiełbasę.
So it was great.
Pobyt tutaj przypomina mi wiele z mojego rodzinnego miasta.
So being here reminds me a lot of my hometown.
Co chciałbyś powiedzieć czytelnikom magazynu Gitarzysta?
Just get out and start playing live.
Wyjdźcie i grajcie na żywo. Przestańcie czytać o umiejętnościach i ćwiczeniach.
Stop worrying about scales and practicing and get out and perform.
Po prostu wyjdźcie na scenę.
Performing is the most important thing in music, I think.
Granie na żywo jest najważniejsze w muzyce.
Not practice, not learning, not study.
Tak sądzę.
That all comes at one point.
Nie nauka, nie studiowanie.
But when I began, and most players of my generation, we just started playing.
To wszystko składa się na grę, ale kiedy zaczynałem, to muzycy mojego pokolenia po prostu grali na żywo.
We got up on stage and figured it out. And it's the most important thing. Playing live, you learn more from playing live than you will in a million rehearsals.
Wychodziliśmy na scenę i robiliśmy to. I to jest najważniejsze. Granie na żywo. Więcej się nauczysz na scenie niż po milionach ćwiczeń.
And I think it's important. So I'd love to see, wouldn't it be great to have a Polish band be the huge world #1 hit?
Będę zachwycony, widząc polski zespół, który stworzy największy przebój na świecie.
It can be done. So the guitarist's here and the bass player's here.
Tak, to jest możliwe. Więc basmeni i gitarzyści muszą po prostu wziąć się do pracy.
They got to get to work. <laughs> So thank you. My pleasure.
Dziękuję za rozmowę. Cała przyjemność po mojej stronie.
Take the mic off here. Straight to you. Dziękuję. Thank you very much.